W tych niecodziennych warunkach witam Was na moim kolejnym nagraniu. Dzisiaj pomówię o transferach, które miały miejsce w ostatnich kilku dniach, tygodniach. Nie powiem o wszystkich, ale takie po prostu takie najciekawsze po prostu wymienię. Mam nadzieję, że w tych warunkach będę w stanie coś mówić, bo wiatr ciągle szumi, mogą być jakieś zakłócenia podczas nagrania. A druga sprawa, że wokół mnie są działkowicze, więc nie mogę podnosić głosu, żeby nie było później jakiegoś problemu, żeby ktoś mi wchodził w kadr, czy po prostu żebym nie miał tłumu gapiów. Zapraszam. Zacznę chyba od najciekawszego ruchu transferowego w te wakacje, to lato. Lionel Messi przeniósł się z Barcelony do Paris Saint-Germain. No, już w zeszłym roku była informacja, że Messi chce odejść z Barcelony. Mu się kontrakt powoli kończył, a miał już dojść tego, co się dzieje w samym klubie. Były różne opcje, wchodził w grę Manchester City, pojawiła się opcja już z Paryża. Jednak Argentyńczyk zdecydował się zostać w Barcelonie ten sezon dłużej. No i wydawało się, że po Copa America może się uda dojść do porozumienia z władzami Blaugrany. Jednak sam Lionel Messi zdecydował, że nie przedłuży już kontraktu. Zdecydował się na opcję Paris Saint-Germain. No w samym PSG dużo się transferów porobiło, bo oprócz Argentyńczyka do klubu doszli Gianluigi Donnarumma, Sergio Ramos, Georginio Wijnaldum czy Hakimi. No, dlatego dla Argentyńczyka to była dosyć atrakcyjna oferta. Na dodatek w samym klubie już był jego kumpel z Barcelony, czyli Neymar. Oprócz niego tacy piłkarze jak Angel Di Maria czy Kylian Mbappé. To sprawiło, że sam Lionel Messi taką opcję wybrał. Trochę się tak dziwnie będzie oglądało Messiego w innej koszulce niż w koszulce Barcelony, no bo Argentyńczyk praktycznie od całą karierę związany jest z klubem z Katalonii. Ciągle tylko, jak się mówiło Barcelona, no to było wiadomo, że pierwszym piłkarzem, jaki jest związany z tym klubem, no to jest właśnie Lionel Messi. No ale kiedyś to musiało się zakończyć.
No i sama Barcelona, no jakoś nie widać w ogóle tego, żeby dążyła do powrotu na zwycięską ścieżkę. No nie licząc transferu Memphisa Depaya, to jednak niektóre te ruchy transferowe wołały o pomstę do nieba. Przyszedł w ostatnim dniu okienka transferowego na wypożyczenie Luuk de Jong z Sewilli. No to taki trochę można drugi Braithwaite, bo Duńczyk jakoś no nie błyszczy w tym klubie, co prawda strzela bramki, próbuje asystować, ale no nie jest jakimś górnolotnym napastnikiem. Wydaje mi się, że z Luukiem de Jongiem będzie podobnie, tym bardziej, że sam Holender, on tak po prostu w tych klubach, gdzie się zatrzymywał, to taki oszałamiającej kariery nie robił. Często szedł na jakieś wypożyczenie, jak z tego co pamiętam, do Newcastle. No nie wyobrażam sobie tej Barcelony, żeby wróciła na odpowiednie tory, na zwycięską ścieżkę. Brak Messiego może sprawić, że no, ten klub no, będzie jeszcze w większym kryzysie. Ansu Fati ma być następcą Messiego, dostał numer 10, ale na razie tak sceptycznie podchodzę do tej sytuacji. Nie wydaje mi się, żeby Ansu Fati był w przyszłości takim piłkarzem, który ciągnąłby tą Barcelonę do góry, więc no, po prostu Blaugrana może walczyć o Ligę Mistrzów, ale z Realem i Atletico w najbliższym czasie o mistrzostwo raczej nie powalczy. Inna właśnie sprawa, jeśli chodzi właśnie o Messiego, no to w lidze francuskiej no zobaczymy, jak on się będzie prezentował już wchodząc z ławki w meczu z Stade Reims, no to się jakoś tam no nie wykazał swoich tam umiejętności, ale już sam fakt, że wszedł na boisko i piłkarze przeciwnej drużyny go zaczęli faulować i po 20 paru minutach miał więcej fauli niż pozostali koledzy z boiska, świadczy o tym, że we Francji będą się bali gry przeciwko Messiemu, a po meczu będą przychodzić z dziećmi, z aparatami fotograficznymi czy z komórkami, będą sobie chcieli pstrykać zdjęcie z Argentyńczykiem. No nie wiadomo, czy po tylu faulach, jakie będzie zaliczał, Argentyńczyk, no to czy będzie chciał stawać do obiektywu. No a samo Paris Saint-Germain, no to naprawdę taką pakę stworzyło, że no grzechem byłoby opuszczać ten zespół w tym momencie. Pytanie tylko, czy to wystarczy na Ligę Mistrzów, bo ciągle PSG wali w głowę mur, ciągle ci inwestorzy z krajów arabskich robią wszystko, żeby PSG wygrało tą Ligę Mistrzów, no bo w lidze francuskiej wygrali wszystko, a w europejskich pucharach no nadal gablota świeci pustkami. Byli blisko 2 lata temu, przepraszam, w zeszłym roku, ja już 2 lata temu tutaj mówię, w zeszłym roku już byli blisko, no ale <laughs> przegrali finał z Bayernem. W tym roku też nim nie poszło, ale wydaje mi się, że jeśli Messi, Mbappé, Neymar stworzą odpowiedni kolektyw w ofensywie, do tego jeszcze będą dołączać Verratti, Wijnaldum, Ramos, Hakimi, Marquinhos, no i w bramce Donnarumma, no to może być niezła paka na najbliższy czas. A propos Barcelony, o której już wcześniej wspominałem, z Barcelony na wypożyczenie odszedł do Atletico Madryt Antoine Griezmann. Trochę jestem zdziwiony tą decyzją zarówno Griezmanna, jak i Barcelony, no bo skoro chcą wrócić na właściwe tory, to nie powinni tak łatwą ręką oddawać piłkarza, tym bardziej, że jest nowy zarząd, więc tak jak w zeszłym roku za grosze pozbyto się Luisa Suareza, który nomen omen odszedł właśnie do Atletico Madryt. Tak samo teraz Antoine Griezmann wraca do klubu, w którym najlepiej się czuł, w którym jego kariera wypłynęła na szerokie wody. Zobaczymy, czy ta decyzja Griezmanna jest w 100% słuszna. Wydaje mi się, że wróci dawny Antoine Griezmann, że to już nie będzie taki słaby zawodnik jak na tle Barcelony, że Diego Simeone wkomponuje go idealnie w swoją drużynę. Jednak no, to pokazuje, że Barcelona, mimo że inni ludzie teraz z nią zarządzają, to błędy popełniają ciągle te same. Nie dość, że zadłużają klub, to jeszcze pozbywają się piłkarzy, którzy mogą coś jeszcze wnieść w poczynania tego klubu.
Mówiąc o Paris Saint-Germain, wspomniałem o Kylianie Mbappé. Francuz już dużo osiągnął we Francji, ma też reprezentacji Mistrzostwo Świata na swoim koncie, ale jego klubem marzeń od dziecka był Real Madryt. Pojawiały się tam jakieś pogłoski, że niby z Anglii jakieś oferty przychodziły do Paryża. W pewnym momencie też no, że niby Liverpool wśród tych klubów, że jakby był na czele. No, ale jednak widać, że sam Kylian Mbappé chce bardzo grać w Realu Madryt. No i przyszła taka oferta z Realu Madryt. Coś, no nie dogadały się kluby między sobą. Aż się trochę zdziwiłem, że taką sumę Real wyłożył i PSG jej nie przyjęło, gdyż w przyszłym roku Mbappé będzie wolnym zawodnikiem. A co za tym idzie, no <laughs> Paris Saint-Germain nie zarobi na tym transferze ani euro, więc zaskoczony jestem, że nie zdecydowali się na taki ruch, ale z drugiej strony, gdyby Kylian Mbappé poszedł teraz do Real Madryt, to tak, on byłby stratny, no bo Lionel Messi, Neymar, z takimi piłkarzami pograć, no to jest wielka okazja. Tym bardziej, że no mogą, cała trójka może pociągnąć ten zespół do właśnie tego najważniejszego celu, o którym wspomniałem, czyli Ligi Mistrzów. A z drugiej strony, jak Real zdecyduje się pozyskać już w przyszłym roku Kyliana Mbappé, no to w styczniu mogą z nim podpisać kontrakt, bo będą mieli taką możliwość. Podpiszą z nim kontrakt, no i zarobią na tym bardziej niż stracą, no bo sam Francuz będzie przyciągał marketing kibiców do tego, żeby kupowali koszulki, więc nawet jak bardzo dużo mu zapłacą za podpis i ogólnie za kontrakt, no to i tak zyskają dużo. Więc dla mnie to idealna opcja dla Real Madryt, żeby poczekać ten rok i w przyszłym roku wziąć się na poważnie za Kyliana Mbappé, tym bardziej, że te pieniądze, które dzisiaj zaoszczędzą, mogą wydać na kogoś innego. No, w przyszłym roku uruchamia się klauzula za napastnika Borussii Dortmund Erlinga Brauta Haalanda, który W tym momencie jest dosyć drogą opcją dla jakiegokolwiek zespołu, no ale w przyszłym sezonie, w przyszłym roku będzie kosztował 75 milionów euro. Taka jest klauzula w jego kontrakcie. Więc może nie Manchester City, nie Manchester United, a właśnie Real Madryt. Tym bardziej, że widać, że Real Madryt postawił w tym sezonie na to, żeby zacząć przebudowywać skład, bo co prawda no nie udało się ściągnąć Kyliana Mbappé, ale udało się ściągnąć innego Francuza, a konkretnie mam na myśli Eduardo Camavingę ze Stade Rennes. To jest bardzo utalentowany piłkarz Ligue 1. Ma 18 lat, a już tak błyszczy na tle innych zespołów w lidze francuskiej, że sam Zinedine Zidane, który jeszcze nie tak dawno prowadził Real Madryt, naciska na to, żeby ściągnąć jego rodaka do Hiszpanii, żeby on był jakby przyszłością Real Madryt. Więc Real co prawda już ma innego szkoleniowca, bo Carlo Ancelotti prowadzi królewskich, ale ma już Camavingę w swoim składzie, więc no, nie stoi nic na przeszkodzie, aby w przyszłym roku zaszaleć na rynku i sprowadzić kolejnych młodych, utalentowanych piłkarzy na pozycję pomocnika, napastnika czy obrońcy. No bo nie da się ukryć, że Karim Benzema już ma 30 parę lat, Toni Kroos, Luka Modric też nie są młodzi. Marcelo też już coraz rzadziej grywa, bo Ferland Mendy dostaje dużo szans. Dlatego no, moim zdaniem Real Madryt, jeśli chce na poważnie zacząć przebudowę składu, to właśnie nie teraz, tylko w przyszłym roku, a Camavinga jest jakby takim pierwszym przykładem, że stopniowo a dojdą do założonego celu. Wspomniany przeze mnie Lionel Messi zmienił klub, więc Cristiano Ronaldo nie mógł być gorszy. Portugalczyk widać było, że no nie czuje się zbyt komfortowo w Juventusie. Jakoś Andrea Pirlo, kiedy prowadził zespół z Turynu, no nie potrafił tej drużyny jakoś tak odpowiednio przygotować. Ciągle jakieś były problemy. Sam Portugalczyk no nie był w stanie ciągnąć tego zespołu za uszy, żeby wygrywał wszystkie mecze. No i wykorzystał to Inter, który w poprzednim sezonie zdobył Scudetto. No a Cristiano Ronaldo, no, co prawda statystyki ma całkiem solidne, jeśli chodzi o Ligę Włoską, o występy w Juventusie Turyn.
Potrzebował jakiejś zmiany. No i już pierwsza taka informacja, która się pojawiła, że poprosił trenera Allegriego, aby zaczął myć z ławki, sprawiła, że Cristiano Ronaldo był już na afiszach, już były plotki, że za chwilę odejdzie z klubu. Znowu pojawił się w obiegu Real Madryt, Paris Saint-Germain. W pewnym momencie wskoczył Manchester City i już nawet były informacje, że tam trafi do Pepa Guardioli, że będzie Cristiano Ronaldo w koszulce Manchesteru City, co nie spodobało się niektórym kibicom Manchesteru United, którzy zaczęli palić koszulki, a koniec końców wyszło, że jednak nie Manchester City, a Manchester United jest klubem docelowym dla CR7. Zrobił to ze względu na Sir Alexa Fergusona, który rozwinął jego talent, który był już widoczny w Sportingu Lizbona, ale to dzięki szkockiemu szkoleniowcowi Cristiano Ronaldo jest w tym miejscu, w którym się obecnie znajduje, bo to on jakby go ściągnął do United, to on sprawił, że Cristiano Ronaldo jest gwiazdą światowego formatu, jednym z najbardziej utalentowanych piłkarzy w historii piłki nożnej. Więc Cristiano Ronaldo zdecydował się na powrót do klubu, gdzie czuł się najlepiej. Właśnie jadą rowerzyści. Wracając do tematu, no to właśnie tak jak mówiłem, no Cristiano Ronaldo wrócił do Manchester United, co osłupienie wprawiło no, wielu, wielu kibiców. No, zobaczymy, jak mu się teraz potoczy przygoda w United po 12 latach zawita do Anglii. Sam Portugalczyk, no, widać było na zdjęciach, że jest ucieszony, uradowany tym faktem. No, Manchester United jakby się powoli odradza, wstaje z kolan, a ten transfer oprócz niego, no to w klubie pojawił się Jadon Sancho, Rafael Varane, więc no sam Cristiano jest jakby taką, no nie powiem wisienką na torcie, tylko taką bardziej piłkarskim słownictwem się popiszę, truskawką na torcie, że to co właśnie Manchester United próbuje zrobić, no to powrót CR7 jest tego najlepszym przykładem.
No, w Anglii może jeszcze coś osiągnąć, może pociągnąć ten klub do kolejnego mistrzostwa Anglii, do tych mniejszych trofeów. No i oczywiście do Ligi Mistrzów, aczkolwiek no jakoś nie widzę Manchester United w tym momencie, żeby zdobywał Ligę Mistrzów. Może w następnym sezonie, jak sprowadzą kolejnego jakiegoś piłkarza za grube miliony, no zobaczymy, jak to się potoczy. No, będzie na pewno ciekawy w lidze angielskiej po powrocie Portugalczyka. Zobaczymy, jaki to przyniesie efekt, czy będzie tak nadal skuteczny, jak był w Juventusie czy w Realu Madryt. No ja jako kibic Liverpoolu i tak mu życzę jak najlepiej, mimo że nie jestem ani fanem Lionela Messiego, jakimś tam zażyłem, ani również jego, to jednak moim zdaniem no to Liga Angielska bardzo dużo zyska. Po 10 latach na Stamford Bridge wrócił Romelu Lukaku. Trochę byłem zaskoczony tą decyzją belgijskiego napastnika, gdyż ta przygoda z angielską piłką to taka była sinusoidalna, tak w kratkę, że tak to określę. No może dlatego, że w takich klubach jak West Bromwich czy Everton szło mu bardzo dobrze, strzelał bramki, był jakby liderem zespołów zarówno z Birmingham, jak i z Liverpoolu. Natomiast sezony w Chelsea czy w Manchesterze United no, sprawiły, że taki był dla kibiców nawet drewniany. Kibice United bardzo się cieszyli, kiedy Inter zdecydował się wykupić Belga z Manchester United, gdyż no, twierdzili, że no, nie nadaje się do taktyki, nie nadaje się do gry w klubie. A transfer do Interu wyszedł mu bardzo, ale to bardzo dobrze, gdyż rozwinął się we włoskim klubie. No po prostu się zmienił ten piłkarz, zrobił się taki bardziej elastyczny, taki szybszy, potrafił się odnaleźć w podbramkowych sytuacjach. No, kapitalnie, kapitalnie się rozwinął. Mi się wydaje, że to duża zasługa Antonio Conte, który wcześniej prowadził Inter i to jakby dzięki niemu Lukaku rozwinął się niewiarygodnie w Serie A. Na dodatek dobrze współpracował z kolegami, tworzył świetny duet z Lautaro Martinezem. Nawet komentatorzy włoskiego Calcio nazywali ten duet Lula, aby podkreślić, że to jest naprawdę bardzo dobry duet napastników. No a sam Romelu Lukaku no, przyszedł do Chelsea za 115 milionów euro. No i dobrze zaczął, bo od razu już w pierwszym meczu bramka z Arsenalem, no to chapeau bas, no, mam nadzieję, że to nie będzie taka przygoda jak 10 lat temu, że będzie zaraz znowu siedział na ławce albo wypożyczany na lewo i na prawo. Tylko że doda tej lidze kolorytu, że liga angielska będzie znowu taką, mimo że cały czas jest, nie da się ukryć, ale że będzie taką ostoją dla wielu piłkarskich gwiazd, które nie będą chciały za bardzo opuszczać Wysp Brytyjskich i to wpłynie na rozwój angielskiej Premier League, która moim zdaniem jest cały czas najlepszą ligą na świecie i zarówno Premier League, jak i Bundesligę oglądam z miłą chęcią, aczkolwiek no, samochód właśnie przyjeżdża. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, jak już Viaplay będzie miało Premier League, to spokojnie będę mógł oglądać zarówno Ligę Angielską, jak i Bundesligę za te 34 zł, które na razie trzeba płacić za założenie konta i oglądaniem tych wszystkich atrakcji, jakie oferuje Viaplay. Dlatego no, czekam bardzo na to, jak to się wszystko potoczy. No i w przyszłym roku naprawdę będę miał co oglądać zarówno w Bundeslidze, jak i w lidze angielskiej. To wszystko, jeśli chodzi o ten mój dzisiejszy film. Nie będę się rozwodził nad innymi transferami, nie będę nic mówił już na tym, co się działo w Ekstraklasie, bo to mało kogo interesuje. No i też nie będę nic mówił o Robercie Lewandowskim, no bo został w Bayernie, gra w nim dalej, może pobić kolejne rekordy. No, dziękuję Wam za uwagę. No, mam nadzieję, że było mnie słychać w tych wietrznych warunkach. Parę osób się tutaj kręciło, tak jak już mówiłem w trakcie, rowerzyści przejeżdżali, samochód jechał. No, mam nadzieję, że to jakoś nie wpłynęło na ten film. Na szczęście żadnych gapiów nie było, więc Chyba filmik udało się w miarę dobrze nagrać. Zapraszam na mój kanał na YouTubie, tradycyjnie zapraszam na mojego Facebooka. Link oczywiście w opisie filmu. Z mojej strony to wszystko. Za uwagę dziękuję Państwu. Leszek Grabowski. Do usłyszenia.